Ale czym właściwie była ta moc? Relacje nie mówią nam o tym bezpośrednio, ale sugerują, że Nefilimowie ze względu na swoje pochodzenie i naturę byli czymś ponad ludzkim rozumieniem. Nefilim nie były jedynie istotami fizycznymi. Biblia, zwłaszcza w tekstach takich jak Księga Henocha, zagłębia się bardziej, sugerując, że byli hybrydalnymi stworzeniami, nie tylko ludzkimi, lecz ze bezpośrednim połączeniem z boskim. Księga Henocha, choć nie stanowi części oficjalnego kanonu większości tradycji chrześcijańskich, dostarcza fascynującego spojrzenia na spadłych aniołów znanych jako gwardia. Ci gwardianie, wbrew woli Boga, zeszli na ziemię, przybrawszy postać ludzką i współżyjąc z kobietami. Wynikiem tego związku mieliby być Nefilim, pokolenie gigantów o nadzwyczajnych umiejętnościach, które stały się znane jako gatunek wyższy. Niezależnie od potęgi Nefilim, ich obecność na ziemi nie pozostała niezauważona, a wpływ na ludzkość był dalece negatywny. Zniszczenie oraz korupcja, która nastąpiła po ich przybyciu, były tak wielkie, że według Biblii Bóg zdecydował się oczyścić świat katastroficznym potopem, który zalał ziemię.